Pojawia się tylko pytanie, czy ty rzeczywiście chcesz być świętym, bo zobaczcie, to święci kształtują się w Maryi. Z Ewangelii według świętego Jana. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, drodzy bracia i siostry, w trzecim dniu naszych rekolekcji. Dobrze, że możemy kontynuować nasze spotkania w tej formie multimedialnej. Nie wiem, co teraz dzieje się w kraju, jaka jest sytuacja, jak wygląda obecny stan. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, mam nadzieję, że wasi, wasi bliscy są zdrowi, że żyjecie w pokoju i ta obawa czy jakiś lęk nie zdeterminowały was zupełnie. Bardzo bym sobie tego życzył. Dziś mam chęć przeczytać wam kilka ważnych rzeczy, ważnych spraw z nauczania Kościoła, może nie tyle z nauczania Kościoła, co z nauczania świętych, które zostało przejęte w zasadzie przez Kościół i wdrażane jest w kulcie maryjnym, bo kochani, no nie wyobrażam sobie rekolekcji dla pielgrzymów bez Matki Bożej. Słyszeliśmy fragment z Ewangelii, słyszeliśmy dzisiaj: oto Syn Twój, oto Matka Twoja. Kolejne słowo Jezusa Chrystusa z krzyża, słowo do każdego z nas, ale też, kiedy spojrzymy na ten kontekst historyczny, biblijny, słowo do Matki i do świętego Jana. Dziś, kochani, chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na słowa świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, który napisał w traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny w sposób następujący. Święci kształtują się w Maryi. Za słowami świętego Augustyna porównuje Maryję do formy Bożej. Święty Ludwik pisze: kogo do tej formy Bożej wrzucono, ten bywa od razu ukształtowany w Jezusie Chrystusie i Jezus Chrystus w nim. Małym kosztem i w krótkim czasie będzie on przebóstwiony, ponieważ wrzucono go do tej samej formy, co ukształtowała Boga. Genialne porównanie. Coś niesamowitego. Zobaczcie, tu mi się kojarzy, jeżeli pieczecie ciasta, ciasteczka, foremki, to jest coś, co idealnie nam obrazuje tą sytuację. Jeżeli patrzymy na foremkę, wlewamy masę, z tej foremki wychodzą pierniki, wychodzą ciasteczka, wychodzą różne inne, mniej, bardziej idealne, najczęściej różne. Najczęściej różne. Mimo tego, że ta forma jest taka sama, to jednak te ciastka, te muffinki czy inne <laughs> rzeczy, one się od siebie różnią.
Maryja jest formą doskonałą. Jest formą doskonałą, to znaczy w tej formie, jaką jest Matka Boża, ukształtował się Jezus Chrystus, takiego, jakiego znamy, czy to z Ewangelii, czy to z innych pism wczesnochrześcijańskich. Zobaczcie, że tak naprawdę w tym momencie ta prawda świętego Ludwika, którą nam przekazuje, jest czymś niesamowitym, bo pokazuje nam to, że Maryja ukształtowała Chrystusa w związku z tym, jeżeli ona ukształtowała Syna Bożego w taki sposób, takiego, jakiego go znamy z kart Pisma Świętego, to i nas może ukształtować w ten sam sposób. To coś niezwykłego. Będziemy do niego podobni. To będzie bardzo bliskie porównanie. Pojawia się tylko pytanie, czy ty rzeczywiście chcesz być świętym? Bo zobaczcie, to święci kształtują się w Maryi. Czy chcesz być świętym? Czy chcesz to osiągnąć? Czy chcesz zdobyć ten stan? To jest ważne pytanie, na które każdy z nas musi sobie odpowiedzieć. Dlatego święty Ludwik powie jeszcze, pamiętaj, że do formy wlewa się tylko to, co jest stopione i płynne. To znaczy, że trzeba zniszczyć i stopić w sobie starego Adama, by stać się nowym Adamem, Chrystusem w Maryi. A no właśnie, trzeba być płynnym, to znaczy trzeba się stopić, trzeba się w pewien sposób spalić. Co to znaczy? To znaczy, że ja muszę się przyznać do swoich grzechów, że ja muszę skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, żeby stopił się we mnie stary człowiek, żeby stopiło się we mnie to, co złe, to, co grzeszne. Co to jeszcze znaczy? To znaczy, że tak naprawdę, będąc płynny, muszę zniszczyć w sobie zło. Muszę zniszczyć w sobie grzech. Stopić w sobie to, co jest nieprawe, to, co jest nie tak, to, co jest jakimś moim przyzwyczajeniem, jakimś nałogiem złym, czymś, co nie pozwala mi wlać się w tę formę, bo inaczej nie będę pasował. Inaczej nie będzie dało się ukształtować mnie na wzór Chrystusa. Kochani, zachęcam Was dzisiaj bardzo serdecznie do tego, abyście dali skruszyć swoje serca, abyście dali te swoje serca złamać. Sługa Boży, kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski, przed swoją śmiercią podczas ostatniej środy popielcowej mówił w homilii, tutaj sparafrazuję te słowa, że musimy być w tym momencie jak proch, ten proch, którym się posypuje głowy. Musimy stać się jak ten popiół i dać się jak ten popiół kiedyś złożyć w jedną całość.
Zapraszam Was dzisiaj do tego, abyście podjęli taką właśnie refleksję nad sobą. Czy potrafię być tą płynną masą, która wleje się w formę Matki Bożej, która będzie ukształtowana na wzór Jezusa Chrystusa? Módl się dzisiaj o to, poproś ją o to, aby to ona właśnie w swojej formie, w sobie kształtowała Ciebie na obraz swojego Syna. Tego Wam życzę, drodzy bracia i siostry, abyście, prosząc dzisiaj Matkę Bożą o te dary, czuli, że ona jest blisko Was, że w tych rekolekcjach, ale też w tym czasie, w tym trudnym czasie, ona wciąż jest blisko każdego człowieka. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się w następnym odcinku. Szczęść Boże.